Cześć.
Cześć. My mamy na sprzedaż kilka rzeczy. Tu mamy pada, grę na Xboxa, case'a i telefon.
Dobra. To case'ik odpada.
No.
Gierka spoko, telefon spoko. Padzik, no może być. Ale to będzie 20 zł, bo przewodowe, nie?
Dobra.
Gierka też, dwie dychy pewnie.
I tu jeszcze mamy taki kabel.
Nie, przewód nie.
Dobra.
No, gra dwie dyszki też.
On już tam jest zresetowany.
Dobra. Moto G7 Power. No te używane są gdzieś tak od 200 zł, to by była stuwa, nie?
Dobra.
Czyli razem mamy 140, no to 150 zrobię.
Dobra, super.
To ktoś ci mówił, że ktoś kasę dla ciebie zostawił, przyszedłeś.
No, no.
No, było 5 dyszek zostawione.
Mhm.
Potem jeszcze ktoś przyniósł i też dał 5 dyszek dla ciebie.
Mhm.
Ale ten, co dał 5 dyszek, powiedział, że mam ci dać, jak zrobisz 50 pompek.
<laughs> Tak?
No.
A jak zrobię 20 100?
Nie, musisz 50.
A to będą przerwy.
No bez przerw. 50 pompek.
Dobra.
Zrobisz? Jak nie zrobisz, to nie przepada, tylko po prostu będziesz ćwiczył tak długo, aż zrobisz 50 pompek. Dobra? Jeżeli ci się nie...
Teraz mogę pierdolić.
No to dawaj.
Prawdopodobnie.
No dawaj, zobaczymy.
Jakie wyzwanie, jeszcze tydzień nie było tak. Już?
No. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, jeszcze tylko 20. Raz, 2, 3, 4.
Opa.
Czyli zrobiłeś 34.
O.
Ale już zobacz, jak blisko, jeszcze tylko 16 brakuje.
Zero.
Czyli jak będziesz ćwiczył, tak jak mówisz, to w końcu zrobisz 50.
Wiem.
Ech, druga runda. Ja na pewno dzisiaj nie wyrobię 50, nie ma.
Już nie zrobisz, nie, już nie ma szans.
Ech.
Nie, to musisz za jednym razem pyknąć, wiesz.
Wiem.
Bo teraz jak już się zmęczyłeś, to już nie da rady.
No. Mówię, dopiero wyszedł z choroby.
Tak?
Grypę miałem, wszystko.
A.
Chłopie.
No to musisz poczekać, aż troszkę, wiesz, zregenerujesz się, nie?
No. Dlatego musiałem wykupić leki, kurę i tak dalej. Chuj, chłopie, nie pytaj.
No. Dobra, to przekażę ci te 5 dyszek, co ktoś zastawił tak o, nie?
Tak.
Proszę bardzo.
Mhm. Wędkę dopiero 25. Muszę odebrać.
Dobra.
No to jeszcze poczeka. <laughs>
Dobra. No to <laughs> drugie 5 dych czeka, jak zrobisz 50 pompek.
Ja wiem. O to nie wiadomo kiedy.
No, chcesz ćwiczyć, nie? Więc to też taka dodatkowa motywacja dla ciebie, nie?
Ja wiem. Ja wiem, no wiem.
Że wiesz, że jak zrobisz 50 pompek, to o, 5 dyszek czeka.
Wiem. I tak kurę ładnie wchodzi na jednym chcia.
No ładnie, 34. Ja bym chyba nie zrobił.
Mówię, ja teraz wyszedłem już z choroby. 3 dni nie spałem. Kaszę to wszystko smarki tu. Że to pęknięcie.
Kumam.
Dobra.
Muszę go zostawić na jakiś czas. Dentysty muszę mieć córkę zawieźć. Jak najszybciej.
Do dentysty?
No, dentystę. Dzisiaj cały dzień chodzi jęczy. A prywatnie, bo na kasę chorych nie dostanę. Za długo czekać. Muszę już raz. Jak najwięcej, bo nie wiem ile on w ogóle ten dentystę ode mnie weźmie, bo teraz po 500 zbiorą, po 300, różnie teraz ci dentyści. Zostawię, ja go odbiorę, nie? W ciągu do tego końca miesiąca.
Dobra, tylko byśmy musieli go rozłączyć z iCloudem, nie?
Dobra, to ja go wyzerować, nie? Wyzerować go, nie? Wtedy?
Tak, no. Mogę to zrobić?
No, masz.
Wszystkie zegarki, cyk. Rozłącz Apple Watch.
Mhm.
Dobra, trzeba podać hasło do iClouda.
Hasło do aha, to będzie mój ten. No, dobra.
Dobra, on się teraz będzie trochę ładował, to ja w międzyczasie tu z panem załatwię, dobra?
Dobra, spokojnie, no.
No, co tam?
Słuchaj, masz może kran do umywalki?
Nie.
Nie masz. <clears throat> To słuchaj, daj mi ten monitor, ale ci 5 całych dych nie dam.
A jak?
Dam ci tam chyba z 46 albo 7 zł.
3 złote doniesiesz, tak?
No chyba, że tak.
Dobra.
Bo byłem na cmentarzu, wiesz, znicze kupiłem i kurde, teraz mi nie starczyło. To zobacz tam, ile tam masz.
Oj, oj.
Tu masz 30. No tak mi z tym, w Lewiatanie rozmienili. <clears throat> Bo widziałem ostatnio na filmiku, gościu przenosił tą baterię umywalkową, nie?
A to dawno było, wiesz, już się sprzedało.
Aha. Aha. A mi akurat się by przydała.
Dobra, to już zrobimy go za 47, co?
Dobra, nie będzie. Już ci nie będę musiał donosić. Ja całą klapę razem z matrycą, wiesz, wywaliłem. Matryca była walnięta i po telewizor miałem podpięty, nie?
A to w laptopie ci matryca walła, tak? I potrzebuję, żeby podłączyć.
No, no. No.
No, to za akurat.
Ma tam HDMI, nie?
Ma.
No to dobrze. Akurat pasuje. To całą klapę wywaliłem, samą klawiaturę tylko mam, nie? Bo miałem pod telewizor podpiętą.
No. Proszę bardzo.
No. I ten. I normalnie działa, tylko że wiesz. Teraz młody laptopa ma, a mój w odstawkę poszedł. Mówię, to chociaż ja sobie teraz pogram. <laughs> Tu daj.
Proszę bardzo.
No, dobra.
Na razie.
Dzięki, na razie.
Dobra, szybko go połączę, już się zresetował.
Mhm.
Zobaczymy, czy jest wszystko ok.
O, to nowe, nie? Bo ja go wziąłem, bo tam ja go na urodziny dostałam. On był brany w T-Mobile'u, wiesz?
Właśnie nie chodzi mi, czy uszkodzony, tylko czy się połączy, bo one często mają takie trzaski, że się człowiek rozłączy, a będzie chciał jeszcze Apple ID.
Aha! To się połączy. Wady. No. Aha.
Aha, Jezu, co jest nieaktualne? Telefon? Nie, ten Apple Watch wymaga nowszej wersji. To nie. Nie będziemy go aktualizować. Wezmę jakiś starszy iPhone. Może się połączy. A już wiosna idzie powoli w końcu, nie?
Mhm. Trochę. Będzie cieplutko.
Dobra, jest wszystko ok, poszło.
Tak?
Mhm.
Powiedz mi, ile masz mi dać? Jak najwięcej, bo ci powiem, że 300 nie wiem, od mnie weźmie. Jeszcze leki, nie leki.
Bo co to będzie, wyrwanie zęba czy leczenie?
Że nie, ona tam kanałową bym musiała mieć. A to drogą mnie wyniesie, około 1000 zł, jak nie więcej.
A ile brakuje ogólnie?
Znaczy ja muszę chociaż 800 dla niego. To jeszcze paliwo, bo już o resztę paliwa tutaj przyjechałam. Ja no mój urodzinowy, nie zostawię go na razie, no bo ja sobie go wykupię, nie? Na WPT teraz. Przyjadę, wykupię. Ja go w T-Mobile'u brałam, to on kosztuje 2600? Za drogie są te zegarki. No to ten nowszy już, nie? 46.
Mhm. To jest Watch Series 10, 46 mm.
No, to jest ten nowszy już.
GPS LTE.
No, one są już nowsze, nie?
Zrobimy tego tysiaka.
Tak, fajnie.
No, nie ma sprawy. One są dosyć drogie, także nie ma problemu.
No, ja ci na wypłatę przyjadę, go odbiorę z wypłatą. No to ja muszę go odebrać, to jest mój tu rodzina, to muszę go wziąć z powrotem zabrać. Masakra z tym dentystą.
Za piątaka mogę wziąć.
Za piątak?
Bo tego jeszcze nie było.
Dyszkę?
Zestawu do makijażu.
Sprzedaż to za więcej.
A co to jakiś porządny zestaw do makijażu?
4 dyszki to sprzedaż. No szczerze to 6 dych normalnie kosztuje, 6-7.
Tak?
No, z Revolution.
Nowy, nie?
Co?
Nowy, nie? Nie odpakowany.
Tak, tylko wiesz co, ja mam problem z tym, że ja nie używam cienia, ja to dostałam, bo ja mam rzęsy po prostu i ja i tak nie mam co z tym zrobić, bo to po prostu leży, więc...
Dobra, może być dycha.
Dobra. Spider-Man.
O.
Piątka.
To też zostawię, bo to takie no-name są. Tak może ktoś będzie chciał. Albo potrzebował nawet jakieś tam do auta, jak my ostatnio nie mieliśmy oksa. Te wszystkie płyty jakieś, cokolwiek się tam wrzucało do auta, nie? Jak nie było auksa, żeby cokolwiek leciało po prostu.
No, Spider-Man dosyć drogi, nie?
No, on się trzyma jeszcze trochę, nie? Troszkę się trzyma.
8 dyszek bym zrobił.
8,5?
Może być.
Dziękuję.
Może być.
Tak się już nauczyłam oglądać odcinki i powiem ci tak, <laughs> ja coś tutaj nie targuję się jak powinnam.
Dobra. Dobra, czy następnym razem muszę powiedzieć 75.
Tak, no właśnie musisz tak jakoś wymyśleć się do tego, nie? Tutaj JBL, one wszystko działa, tutaj do nich ładowarkę daję, tylko po prostu jak sobie zrobiłam kolczyki, nie? To nie mogę już mieć takich tych, tylko douszne, bo mi już wchodzą, no i po prostu oddaję.
Dobra.
Może trzeba będzie podładować, wiesz?
Znaczy słuchawki na sprzedaż, nie?
Tak, tak, tak. Nic pod zastaw, nic pod zastaw.
Bo tamtą resztę to po prostu oddajesz taka.
Oddaję, tak, tak, tak. I ten kolor mi się nie podoba też. Granatowy mi nie pasuje do niczego. Później założę różową bluzkę, zielone spodnie na siłownię i jak tu wyjść?
Rzeczywiście problem jak nie ma.
No tak, białe słuchawki teraz mam i nie ma problemu.
Dwie dyszki.
Dobra. Ładowarka, proszę.
Ej, no zaniżyłem specjalnie o dychę.
Tak? To 3.
No to... O.
<laughs>
<laughs>
Targuj się.
No, to nie koszaka. Dobrze się targuj.
Chciałem powiedzieć 3, ale mówię nie, bo zaraz będzie 40.
4. No, no, no. Oblivion. To jest jakaś tania gra.
Za dychę wezmę, bo nowa w folii.
Okej.
Ktoś wystawia za 150 taką na Allegro nową folii, ale...
One się sprzedawają po 20, 30, 40.
Ale nie sprzedał jej, no. A za 40 zł na przykład się jedna taka sprzedała gdzieś tam.
Tak, tak, za tak, ja wiem, jak to działa. I to na oddanie, bo to są jakieś takie no-name'y. To jest normalnie taka płytka, nie? Tylko mówię, tutaj bardziej...
A skąd to w ogóle?
Proszę?
Skąd to?
To jest jak były takie koncerty takich no-name'ów i oni tam rozdawali płyty. Przed na przykład tam Quebo, czy przed jakimś takim raperem większym, na przykład Dwie Sławy. Oni mają aktualnie, nie wiem, 3000 na Facebooku lajków, więc tak naprawdę to jest no no-name, nie? Tylko po prostu nie mam co z tymi płytkami robić, a no nie wiem, gdzie je dać, więc może je tam coś sobie pociśniesz kiedyś, albo nawet dasz za darmo komuś w pakiecie coś, no.
Nie no, jak prezent, to ja bym sobie trzymał dla siebie. Nawet bym może przesłuchał, ale jestem ciekaw, takie kurde, wiesz, no.
Myślisz? Otworzyć się na muzykę.
Dziękuję. No ja lubię takie właśnie, wiesz, ciekawostki.
Tak. No to możesz. Na pewno ten Dobromir jest fajny, bo sprawdzałam sobie go na YouTube, bo byłam na tym koncercie jego, to on ma taką historię, ten pierwszy, nie? Tutaj z tym, że on przeszedł jakąś tam metamorfozę, że tam jakieś dragi, nie dragi, teraz rodzinkę sobie założył, tam żona jest na płycie. Ten pierwszy, no.
Ten pierwszy?
Ten ma taką karierę, rozbudowany taką przeszłość, nie? Więc tam ciekawostki.
Dobra, dziękuję.
Proszę.
To wszystko?
Wszystko.
Wszystko mamy.
Wszystko.
Okej, to ja dobrze wprowadziłem. To było dyszkę, nie?
Tak.
To też dyszkę.
Tak.
To 85 i to 30, nie?
Mhm. Tak. Tak jest.
Dobra, to jest 135 razem.
Oki. Podpisik.
Daj to tylko.
Jeszcze szybką fotkę, jakbym mogła prosić ciebie.
No jeszcze tylko kaskę ci dam.
Dobrze.
Kwota ważniejsza jak kasa.
To 20, 30.
A jak? Instagram, człowiek.
Ogólnie zdjęcie kosztuje 135 zł.
<laughs> Poczekaj. Dziękuję.
Proszę bardzo.
No dalej. No to jest moje.
No zadaj to. To jest twoje.
Ile bym dostała?
O jest.
I to jest srebro, grosze to jest.
Powiem.
No i chuj ci do tego.
Nie przyginaj.
To zamknij pysk. Z tobą nie gadam.
Za ostro.
No bo mnie dzisiaj Dzisiaj pierdolę swoje sprawy. Wiesz, jak to jest.
Przed okresem.
A skąd wiesz? <laughs>
No.
2 złote dostaniesz. <laughs>
O, krew ci leci.
No to się ten. Brałem mu tą wiertarkę, oddawałem i się ciachłem o półkę, wiesz?
Oj, oj, oj.
Metalową. Po prostu jak ją brałem, tak przejechałem i się wbiło gówno. Rozmawiajcie, ja posłucham. A co tam u was ogólnie?
Nic.
No nic.
Nudy. Potrzebuję hajs. I chciałabym się zapytać, bo ogółem mam tutaj u ciebie dwa telefony, nie? Nie dało rady, by coś tam dopisać?
Mhm.
Chociaż po jakieś tam 10 zł. Bo i tak, i tak 17 będę to odbierała te dwa telefony moje, nie?
A skąd w ogóle ta obrączka?
Ze złotnika.
Tam z deptaku.
To ze złotnika.
To wy ślub braliście, nie?
Nie. I nie mam zamiaru.
2,52 razy 2,50? No, 5 zł.
5? A, dobra. To nie będzie. A ten. <laughs> Się zająkałam, ty. A ten, Iwan, a ten, no zobaczyłbyś, czy byś tam coś byś mi dopisał. Bo ja mam tam ogółem dwa telefony u ciebie. Tego jednego mam, jak się nazywa?
iPhone.
iPhone'a i drugiego mam Samsunga.
Czy dajesz to pod zastaw, czy co?
No pod zastaw. Dałabym ten jeszcze pierścionek, ale on mi tu jeden pękł. Bo też jest srebrny, nie? Czyn częściowy, zobacz. Tylko że on mi tutaj pękł. Widzisz? Jeden. To jest na trzy części on jest razem.
No nie, jak pęk to nie.
No, to mówię. Też już te oczka jakieś.
Dobra, dobrze, jeszcze tego.
Jeszcze oczka jakieś bo wypadały.
Do nich.
A, to macie obrączki, ale nie macie ślubu, tak?
No, żeby się inni odczepili po prostu, o.
Jak?
Żeby inni się odczepili, po prostu nosimy. Taki wiesz, myk. Nikt nie marudzi, jest spokój.
A.
Bynajmniej się nikt nie pyta, czy wolna, czy zajęta. Tak, wolna jestem. Chcesz, to bierz. <laughs>
To jesteście razem, czy nie?
Jesteśmy.
To jak wolna?
Ona też tak żartuje.
A co tam ogółem u ciebie? Dzieci zdrowe?
Dobrze, no.
To dobrze. Najważniejsze zdrowie, nie? A później wszystko się ogarnia. <laughs> Jak to mówią.
Właśnie, bo wy wtedy graliście w mecza, nie? I co? Włączyła się konsola z powrotem?
No.
Ja dalej nie oglądałem. Z Lombardu.
Wy w lajkach tam siedzicie, nie?
Jak?
W lajkach.
W lajkach?
Na tym, na TikToku, nie? Tak, dobrze mówię? TikTok?
Na YouTubie oni nagrywają.
Czy to na YouTubie?
To są po prostu jakieś urywki na TikToku.
A, że live'a. No, to na YouTubie live'a robimy tak.
No, no. No, widziałam właśnie. Jak, co oni tam ostatnio było? Z meczem coś, nie?
No to co im się wyłączyło?
No.
Co ta konsola z Lombardu?
<laughs>
No.
Dobrzy jesteście. <laughs> Wariaci.
Masz u nas tego 2A22, nie?
No, Samsunga.
No, sam.
No i 5 dyszek by można było to dołożyć na przykład.
Tak?
No.
To cię kocham. Kocham cię, ale za ciebie nie wyjdę.
To wtedy też zastawiamy, czy nie?
Zastaw.
No może nie.
Zastaw?
A może tak?
Nie, będzie na później, na czarną godzinę wtedy.
Ty dobrze myślisz.
No.
Czyli nie. Chyba nie na razie.
No nie.
No to co, kupisz 1 litr paliwa i na ci nie starczy na olej. Wtedy.
Gdzie za te 5 dych?
Nie no, mówię o tym.
No. No ale zawsze będzie. A wiesz, że dużo jeździmy.
A ty się pytaj o swoje.
A u mnie da się coś dołożyć?
A mi jest gorąco, Jezu, to się naggrzało.
Nie.
Nawet do tego netbooka?
Nawet.
Tam chyba wziąłem 5 dych, nie?
No, bez ładowarki.
O, dobra, to...
A do telefonu nic? Na 20 zł?
On nie ma telefonu.
Dałem. To był Redmi 12.
A jest. Zwykłe?
5G.
Też nie.
Iwan, chyba ty się nie wyspałeś, bo masz takie tu...
No kurde, powiem ci, wziąłem wczoraj taką tabletkę na poprawę snu, nie?
No.
Zasnąłem przy 22 i się tak nie wyspałem, że to jest koniec.
No widać, masz takie bombki.
No.
To może bez tej tabletki trzeba spać.
<laughs> Masakra.
Chyba tak.
A nie, strasznie, no masakra, no.
Dzisiaj już jej nie biorę.
Strasznie wygląda. Dobra, to zróbmy te 5 dych.
Samsung Galaxy A22 5 dyszek dopiszemy do.
Okej.
To daj autograf, działa, działa.
A działa ci system? I dziękuję.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Odbiór?
Mhm.